Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i szperaczy w wieczornym czytaniu tarota. Dziś temat retrogradacji Saturna. Wydawałoby się, że to jest bardzo trudny temat, ciężko go zrozumieć i w ogóle tak naprawdę to nie wiadomo, o co chodzi z tymi planetami, bo wszyscy mówią, mówią, a nic się z tego nie zapamiętuje. Same tylko ostrzeżenia, wykrzykniki, no i, no i tak naprawdę znowu nie wiemy, na czym stoimy. Chciałabym Wam przybliżyć to w nieco spokojniejszy, łagodniejszy, bardzo okrojony sposób, ale tak, żeby po prostu to zrozumieć i dalej móc z tej wiedzy po prostu korzystać. Ale od początku. Saturn cofa się już od jedenastego maja do dwudziestego dziewiątego września. A to oznacza, że moje czytanie będzie właśnie ważne do dwudziestego dziewiątego września. Może jeszcze z jakimś malutkim okładem, ale mniej więcej to jest właśnie ten czas. Saturn w ogóle uważany jest za taką planetę niezwyklej, niezwykłej surowości, moralności, ale też melancholii, starości, uporu, konserwatyzmu, też rozwagi, pracowitości, porządku, struktury, uznania, materialnego bezpieczeństwa. Powiem tak, kiedyś uważany był w ogóle za planetę nieszczęścia, ale też planetę opiekuńczą ludzi, którzy skończyli sześćdziesiąty dziewiąty rok życia. To również planeta odpowiedzialności, porządku i uporządkowanej wiedzy. I teraz jak to wszystko zapamiętać? Symbolem Saturna jest starzec, kulawy starzec z kosą albo z sierpem. I wyobraźcie go sobie teraz takiego doświadczonego człowieka, który tak naprawdę widać, że został przez życie okaleczony, no bo przecież jest kulawy. Stary jest, znaczy się, że doświadczenie ma potężne. A to, że chodzi z narzędziem, czyli albo z kosą, albo z sierpem, to znaczy, że z nim to już nie przelewki. Jednym słowem, nie popuści i w trudnych sytuacjach będzie niezwykle srogi. Czyli tak, wie, co, jakie życie jest, co się, jakie sytuacje człowieka w życiu mogą spotkać, bo doświadczenie ma. I dla młokosów, młokosów takich życiowych, ja nie mówię tu o ludziach, którzy są młodzi wiekiem, ale o ludziach, którzy nonszalancko do życia podchodzą, jest ten starzec niezwykle wymagający i dziubie ich tą kosą albo tym sierpem. No jest odpowiedzialny za nas, bo z racji chociażby swojego wieku, swojego doświadczenia, chce nas nauczyć jak najwięcej. Chce, żebyśmy przez życie po prostu przeszli, nie doświadczając wszystkiego tego, co on doświadczył, nie tracąc siebie, no bo przecież ma tą kulawą nogę. Chciałby dla nas jak najlepiej, a przez to łoi po tych nogach, łoi po tej dupie, ile wlezie tych, do których po prostu wiedza jakby nie dociera, albo spływa, albo nie ma takiego kanału dojścia, żeby po prostu tam została i rozkwitła. Taki jest właśnie ten Saturn. I wyobraźcie sobie go teraz, że on retrograduje. Czyli retrograduje, czyli się cofa. A jak się cofa, to cofa nas do źródeł naszych słabości właśnie. Każe nas, każe nam rozprawić się z tymi naszymi słabościami, z tymi problemami, które gdzieś tam kiedyś są nie, roz-, nie były rozwiązane, albo też do wiedzy, która nie była po prostu przyswojona. To takie przerobienie tej lekcji jeszcze raz. I tutaj nie jest dobry czas na to, żeby właśnie podpisywać nowe umowy, yy, zaciągać kredyty, kupować nieruchomość, przeprowadzać się lub brać ślub, bo to jest całkiem coś nowego. To jest czas, żeby właśnie cofnąć się i dokończyć wszystko to, co nie jest zrobione, nieuporządkowane, niesprowa-, niesprawdzone do końca. To czas właśnie, aby te wszystkie zamiecione rzeczy pod dywan wreszcie wyjąć i zmierzyć się ze swoimi demonami. Stanąć oko w oko z tym przerażeniem i wyjść z tego mocniejszym, z czystą kartą, z rozliczoną przeszłością. I wreszcie iść do przodu jako nauczeni. Po prostu załatwmy to, co dotychczas udawaliśmy, że a, nie teraz, albo tak się boję, że nie będę tego dotykać. Nie, stańmy oko właśnie z tymi potworami życiowymi, naszymi problemami, rozwiążmy je wreszcie I idźmy do przodu. Niech te problemy nie będą kulą u nogi, która się ciągnie i ciągnie i powoduje, że człowiek ciągle myśli o przeszłości, o swoim nieudactwie, o tym, że nie może. Trzeba wreszcie to załatwić. I ten moment do końca września jest idealny, bo po co wymyślać inny czas na załatwianie spraw, na załatwianie trudnych spraw, jak tu nam już jakby został podany czas, kiedy los nam sprzyja, góra nam sprzyja, żebyśmy się wrócili i właśnie takie porządki zrobili. Przygotowałam horoskop dla horoskop. Przygotowałam, to nie jest nawet horoskop, bo to jest coś innego niż horoskop. To jest takie czytanie, które pomogłoby nam z tymi demonami się zmierzyć. Nazwałam to horoskop, ale to jest może coś więcej. To jest taki moment, taki punkt zaczepienia się, od którego możemy zrobić odskocznię. Przygotowałam to dla wszystkich znaków zodiaku. W takim razie zapraszam. Koziorożec. Dlaczego koziorożec nie może spokojnie pójść do przodu? Co go hamuje? Co go ogranicza? Za bardzo gwiazdorzysz. Wszędzie chcesz być pierwszy, wszędzie chcesz być zauważany, wszędzie chcesz mieć możliwości. Uważasz, że jesteś niezwykle mobilny, że się uczysz, że masz podstawy i że potrafiłeś, potrafisz wyjść z każdego galimatiasu życiowego. I przez to, że tak naprawdę w życiu doświadczyłeś niefajnych rzeczy, przez to, że z tego wyszedłeś, to teraz chcesz wszystkim udowodnić, że możesz, że stać cię na to, że umiesz i chcesz, żeby wszyscy to podziwiali, chcesz, żeby to wszyscy zauważyli, jaki jesteś zajefajny. Ale w czym cię ogranicza środowisko? Bo to, że ty im pokazujesz, co umiesz, co możesz, to nie znaczy, że oni to po prostu bezkrytycznie przyjmują.
To jest tak, jakby wylewali na ciebie jednak wiaderko z zimną wodą. Nie doceniają tego twojego uczucia, wielkiego uczucia i tego, co ty robisz. Możliwe, że ktoś czeka, robi sobie taką życiową furtkę, drogę ewakuacji z tego związku, w którym jesteście. Tylko czeka na czas, na dobry moment, żeby wpaść jakby nie na zero, tylko z miejsca w miejsce. Tak naprawdę osobie, z którą, z osobami, z którymi jesteś, trochę nie po drodze z twoim entuzjazmem. Możliwe, że czekają jeszcze z decyzją, bo czekają, ale boisz się, że ta decyzja, która będzie podjęta, będzie radykalna. Co masz wykształcić w sobie przez tą trudną sytuację? Miłość miłością, ale tak naprawdę zbieraj informacje, skąd się tylko da, żeby nie obudzić się z ręką w nocniku. I bez względu na to, czego to dotyczy, czy dotyczy to pracy, czy dotyczy to uczucia, bądź po prostu na bieżąco, żebyś później mógł zacząć albo od nowa, albo żebyś umiał wykorzystać szansę, która się pojawi. A szansa się pojawi i to będzie bardzo szybko. Albo może być to szybko, albo może wreszcie sytuacja ulec na tyle regul- regulacji, albo y, to się wszystko może tak potoczyć, że wreszcie nad tym zapanujesz. Ale póki co i znowu ruszysz jakby do przodu, znowu zaczniesz zarabiać, znowu zaczniesz być w tym związku, znowu zacznie się toczyć. Ja nie mówię, że w tym samym związku, bo to może być inny związek, ale może to być na innych zasadach, ale cały czas trzymaj rękę na pulsie i nie pozwól, żeby twoje strachy, obawy wzięły nad ciebie, nad tobą górę. Bo jeżeli przyjdzie moment, bądź po prostu gotowy do działania. I jak wyjść z tego impasu? No właśnie, nie poddawaj się swoim strachom, lękom. To jest tak, jakbyś poznał życie z jednej i z drugiej strony. Masz możliwość wyboru. Czy pomimo wszystko cieszyć się i świętować to, że jesteś tu i teraz, jesteś mądrzejszy o pewnego rodzaju sytuację, czy się zagłębić w różnych domniemaniach, które niekoniecznie mogą mieć odzwierciedlenie w rzeczywistości. Walcz o siebie przede wszystkim. Walcz o swoje wartości i zrób wszystko, żebyś później na koniec nie mógł sobie powiedzieć, że się nie starałeś. Bądź czujny, ucz się, zaciągaj języka, pytaj różnych ludzi o to, co może w tym momencie nie jest jakoś zbytnio ważne, ale jeżeli ułoży się wszystkie puzzle, to może się okazać, że zobaczysz całą sytuację, jaka ona jest, nawet z tymi malutkimi rogami, które normalnie w obrazku puzzlowym nie są zbyt ważne, ale dopiero po złożeniu tworzą całość, tworzą tło. Może właśnie zainteresuj się tłem całej sytuacji, pobocznymi wydarzeniami. I nie mówię tu tylko o pracy, mówię również tutaj o związku. Zobacz to, co w normalnym, codziennym życiu może ci gdzieś umknąć, być niezauważone, bo to takie nic. A dopiero jak się to złoży, to to nic okazuje się, że jest ważne. Walcz o siebie. Nie zapomnij o tym, kim jesteś, co już przeszedłeś i dokąd zmierzasz. Że tak naprawdę chcesz się cieszyć z życia, a nie przysparzać sobie dodatkowych problemów. Powodzenia!
I na zakończenie sentencja z Wielkiej Księgi Mądrości, może podsumowywująca tą retrogradację Saturna, może coś mądrego, krótkiego, esencjonalnego. Kłamstwo posiada wiele aspektów. Niedopowiedzenie, półprawda, oczernianie. Ale zawsze jest bronią tchórzy. I to by było cudowne podsumowanie Saturna. Stańcie ze swoimi demonami oko w oko. Bójcie się, bo tylko głupi się nie boi. Ale nie pozwólcie właśnie, żeby niedopowiedzenie, półprawda albo oczernianie w waszym życiu wzięło górę. Stańcie do walki. Wygracie. Jest to najlepszy czas, żeby temu niedobremu, które w waszym życiu zagościło, powiedzieć pas. Trzymam tradycyjnie za was kciuki, wierzę w was bardzo mocno. Wierzę też, że powrócicie na mój kanał, że będziecie subskrybować, że będziecie łapki w górę mi dawać, że będziecie pisać komentarze, dzielić się waszymi myślami o, o tym, co dla was robię, o tym, co mówię. Z chęcią też przyjmę waszą krytykę, bo fajnie usłyszeć coś, co może później być dla mnie jednak inspiracją, bo krytyka nie zawsze musi tylko dołować, może podnosić jeszcze wyżej. A chciałabym, żeby tak było, żebyście się cieszyli z tego, co robię, bo robię to dla was. Dajcie mi znać, czy wam to pasuje, jak wam pasuje i do zobaczenia, do następnego.